Uszka, mała muszka. Przyjdzie do ciebie, spełni twe życzenie. Gdy jest ci smutno, pójdzie na dworek, zerwie kwiatuszka i od razu ci się poprawi humorek.
Zatrzymaliśmy się na przystanek na jakimś polu, bo pięknie tu wygląda ten żółty kolor razem z niebieskim. Zresztą świetnie kontrastuje z moim sweterkiem. Dziewczyny gdzieś pobiegły za las, nie wiem nawet gdzie one są. Kamil nagrywa dla was ujęcia z dronu. Z drona.
Z dronu.
<laughs> Muszę się wyspać następnym razem lepiej. Nie?
Tam jest bardzo pięknie do robienia zdjęć.
Tak? Mm. Dron!
Leci! Uciekamy! A! Nie, w tamtą stronę, to jest bliższe! Domek! Idziemy, tatuś, na domek!
Idziemy na domek?
Tam!
Dobrze, idziemy na domek. Jesteśmy w Pomiechówku, w parku. Idziemy najpierw zobaczyć, co tutaj jest i na co warto zwrócić uwagę, na co kupić bilet, bo wszystkie atrakcje są płatne, więc musimy tak naprawdę najpierw obadać sytuację. Lenka, zobacz, tutaj jest jakaś bardzo fajna ścieżka, idziemy ją zobaczyć, co? No, come on.
Mówiłeś, papa.
Jesteśmy w Pomiechówku, a dokładniej w leśnictwie Pomiechówek i tutaj jest zbudowana taka ścieżka dydaktyczna. Na razie przeszliśmy jej może jakieś czterysta metrów, a ja już jestem zachwycona. Później na koniec Wam to wszystko podsumuję, ale to, co najbardziej na razie mi się podoba, to to, że jest tak wszystko przemyślane, że można dużo zdobyć informacji, a nie tak sobie tylko po prostu iść kładką przez, nie wiem, las. Na samym początku, przed samym wejściem znajduje się też park linowy, ale o tym później.
Tak, o tym później, bo tam jest wszystko płatne, więc wszystko Wam podsumujemy też na blogu, ale zaraz jeszcze się przejdziemy, bo teraz mam taką chrapkę, żebyśmy przeszli się ym, tutaj tym małym spacerkiem po drzewach, wśród drzew. Zresztą pokaż po prostu. Ale czad! Ale mi się podoba, jaki czad! Udało nam się w ogóle taki moment wychwycić, że nikogo tutaj nie ma. Nie będę nas bujać, nie będę nas bujać, chociaż to trudne. Ale mi się podoba, słuchajcie, podoba mi się to, że chociaż nie jest to nazwane ogrodem zmysłów, to ja bym powiedziała, że to jest taki ogród zmysłów, bo wszystko jest przygotowane właśnie, że można wszystko widzieć, poznawać. W ogóle te tekstury niesamowite, pod względem sensorycznym to jest w ogóle niesamowite miejsce. Ja już jestem zachwycona, chodźmy dalej. Za każdym razem jak ktoś tędy skacze, to robi to niesamowite doznania, ale powiem Wam, że jestem zachwycona tą ścieżką, bo zobaczcie, że pomyślano tutaj nawet o tym, żeby były takie poręcze niżej dla maluszków, dla małych dzieci. No to jest naprawdę super. No i dzięki tym ścieżkom można też oglądać las z takiej perspektywy, z której normalnie musielibyście się wybrać na jakiś park linowy, a nie wszyscy mają odwagę. Słuchajcie, te tablice dydaktyczne, że śpiew ptaków służy do tego, że jest reklamą jakości i kondycji śpiewającego osobnika i ułatwia lokalizację potencjalnych partnerów. Zatem ptaki najczęściej śpiewają w okresie lęgowym. Wszystkie te ilustracje, które znajdują się tutaj, nawiązują do książki Rok w lesie Emilii Dziubak, wydawnictwo Nasza Księgarnia. Piękne te ilustracje są. I praktycznie w każdym takim domku jest zupełnie inna pora roku, inny miesiąc.
Ej, zobaczcie! To jest, tu są gady i płazy i trzeba, trzeba odgadnąć, co jest czym.
Co? No to dawaj.
Pokaż jeszcze tam połóżmy coś.
A tu co jest?
Anko, jakiegoś zwierzaka, ale wyżej, wyżej.
No, co jest czym? No próbuj dalej, halo!
No to powiedz to.
Uwielbiam jeździć z rodzicami na wycieczki, bo można spędzać czas i poznawać nowe rzeczy.
Dobra, tak ją nauczyłam, tak powiedziała. Piona. <laughs> Idziemy dalej.
Ojeju!
Ale numer. Zuzia po raz pierwszy jest sama na takiej prawdziwej, e, na takiej prawdziwej, jak to się, jak to się nazywa, Zuzia? Gdzie ty jesteś? W parku linowym, ale takim prawdziwym parku linowym, gdzie trzeba mieć całą uprząż, gdzie trzeba się przepinać z jednego drzewa do, do drugiego i naprawdę sobie świetnie radzi z tym pod naprawdę dużym, dużym wrażeniem. W związku z tym, że Lenka nie mogła tutaj wejść, dlatego że trzeba mieć metr trzydzieści wzrostu, Zuzia ma trochę powyżej metra trzydziestu i już może z tego korzystać i faktycznie przy tyrolce musi stawać na palcach, żeby sobie zapiąć e, uprząż. Lenka niestety jest e, nie w humorze, bo nie może z tej atrakcji korzystać. Musimy jej tutaj znaleźć coś innego.
Co tam, robaczku?
Mamo, chodź, nie bój się, to jest subcio.
Słupcio? A jak ja się trochę jednak boję?
Tak.
<laughs> No idź, idę za tobą. Gdzie byłaś?
Wiesz, że przeszłam ten park cztery razy?
Uuu! Co ty opowiadasz? Cztery razy?
Tak.
To chyba ci się spodobało.
Uhu.
Ja cię, ty jesteś dzielna dziewczyna. Super.
I, I w dwóch pomogła mi taka dziewczynka o imieniu Marysia.
Cudownie, podziękowałaś?
Jak zjeżdżałam na tyrolce, to tam były takie poduszki, o które się uderzało i ona mnie łapała, żebym nie uderzała.
Podsumowanie naszego wyjazdu jest następujące. Pomiechówek skradł nasze serce, ale to po prostu No, po całości skradł nasze serce.
Zobaczcie moje ręce.
Szalenie nam się w tym miejscu podoba. Z takich informacji praktycznych, parkingi.
A ja chcę tu jeszcze przyjechać.
My też jeszcze, kochanie, właśnie chcemy tu przyjechać, więc przyjedziemy. E, Słuchajcie, z takich informacji praktycznych, parkingi dookoła są, są płatne, piętnaście złotych za cały czas postoju, niezależnie czy stoicie godzinę, czy osiem godzin, e, i są czynne w godzinach dziesiąta osiemnasta. Park jest czynny wcześniej, natomiast park linowy e, otwiera się dopiero o godzinie jedenastej trzydzieści. To już koniec naszej wyprawy do Pomiechówka i powiem Wam, że Pomiechówek skradł nasze serce, prawda?
O. Prawda.
Prawda. Ciężko nam stąd wyjeżdżać, bardzo. Tutaj naprawdę, jak będziecie się wybierać, koniecznie zabierzcie, chociaż można kupić jakieś zapieksy, widziałam, w sensie zapiekanki przy wejściu i lody, to koniecznie zabierzcie sobie plecak pełen jedzenia, jakiś kosz piknikowy, prawda, jakiś koc, bo tutaj nawet na plaży można się z kocykiem rozłożyć i spędzić sobie cały, absolutnie cały dzień z rodziną. I z informacji takich praktycznych to jeszcze Wam powiemy, że tak, wejście do tego, na tą ścieżkę dydaktyczną tutaj całą jest bezpłatne. Płatny jest tylko park linowy i plac zabaw przy samym wejściu. Wejście macie naprzeciwko szkoły podstawowej, więc szukajcie sobie szkoły podstawowej w Pomiechówku. Hej!
<laughs> I jeszcze ja wam powiem, że, że możecie cały dzień spędzić na parku lino.
Hej! No. Natomiast na przykładzie yy, Pomiechówka powiem Wam, tak się robi marketing miasta, miejsca, miejscowości, bo korzystanie z tej ścieżki dydaktycznej jest bezpłatne, przyciąga tutaj mnóstwo ludzi i gmina zarabia pewnie na całej reszcie, więc no ja jestem zachwycona. Jestem zachwycona. A wy?
<laughs> Ja też. Ja też.
Ja też. Mm, to już jest smuteczek, że musimy wracać do domu. Słuchajcie, kciuki w górę. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podobało i jakie fajne miejsca jeszcze w centralnej Polsce można odwiedzić. A my oczywiście zapraszamy Was też na bloga mamagerka kropka p l, gdzie opisujemy więcej naszych podróży, pokazujemy też fajne pomysły na jedzenie.
I niedługo kanał będzie się nazywać jakoś tam inaczej. <laughs>
<laughs> No.
Być może Mamagerka.
Być może tak właśnie będziemy się nazywać, bo nag- nagrywamy ten filmik jako pierwszy albo drugi filmik na nasz nowy kanał, więc ciągle trwa burza mózgów, jak go nazwać.
<laughs>
Ale to już wszystko w tym odcinku. Bye!
Bye.